W ostatnich dniach ceny paliw nieco przyhamowały. Ale i tak, jeśli podjedziemy na stację benzynową, cena za litr może nas przerazić. Producenci, chcąc ograniczyć to spalanie, proponują nam hybrydy, mikrohybrydy albo samochody elektryczne. Każdy wybiera swoją drogę. Volvo na chwilę obecną proponuje sprawdzony silnik diesla. 1.6, który pracuje pod maską tego S60, potrafi spalić, zdaniem producenta, 4,3 litra na 100 km. A to oznacza, że przy zbiorniku paliwa o pojemności 70 litrów ten samochód jest w stanie przejechać na jednym tankowaniu 1600 km. Jeśli spojrzymy na mapę, to jest dokładnie taka odległość jak z Warszawy do Paryża. Mały diesel pod maskę tego Volvo trafił w ubiegłym roku, czyli jakieś pół roku od debiutu S60 po faceliftingu. Jeśli wydaje się Wam, że 1.6 na taki samochód to za mała pojemność, to nic z tych rzeczy. 115 koni i 270 Nm momentu obrotowego w zupełności wystarczy. Uwierzcie mi, że tym samochodem można jeździć naprawdę bardzo dynamicznie. My teraz jedziemy ekonomicznie, bo pamiętajcie, że musimy spalić 4,3 litra na 100 km i to w ruchu mieszanym. Producent podaje, że w trasie średnie spalanie powinno wynieść 3,9, w mieście 5,1, czyli razem 4,3. Silnik sprzęgnięty jest z sześciobiegową manualną skrzynią biegów, a auto wyposażone jest oczywiście w podpowiadacz, kiedy bieg należy zmienić i w system start-stop. No, przy takim minusie, jaki mamy dzisiaj, ja spojrzę na termometr, jest minus 18 stopni, o automatycznym wyłączaniu silnika nie ma mowy. Dlatego do średniego spalania dodamy też litr na te wielkie mrozy. No, po 100 kilometrach udało nam się osiągnąć średnie spalanie 3,9. Pamiętajcie, że jest to trasa głównie poza miastem. Zobaczymy, jak będzie dalej. Przecież przed nami daleka droga do Paryża, jakieś 1500 km nam zostało. Można się rozsiąść wygodnie, a do wygody w Volvo nikogo nie trzeba przekonywać. Fotele są tu naprawdę jedne z wygodniejszych. No, miejsca także nie brakuje, nawet dla takiego większego kierowcy jak ja. Z tyłu, jeśli ktoś by chciał za mną usiąść, no, musiałbym się podsunąć troszkę do przodu, ale miejsca wystarczająco.
Co do jakości wykonania S60 po faceliftingu oczywiście zastrzeżeń mieć nie można, chociaż spotkałem się z osobami, którym ta stylistyka nie przypada do gustu, no to już jest ich prywatny problem. Gdzie ten Paryż, gdzie ten Paryż? Chyba poznam po wieży Eiffla. O, jest! No i dojechaliśmy. Paryż jak malowany. Przejechaliśmy nie 1600 km, a zaledwie 300, za to ze średnim spalaniem 6,1 na 100 km. To znacznie więcej niż deklaruje producent, ale to i tak wynik całkiem niezły. Wystarczy spojrzeć na konkurencję. Rzadko kto z producentów ma takiego małego diesla pod maską. Audi dwulitrowy, 5 koni mocniejszy silnik deklaruje 4,9. Mercedes 2,2, znacznie mocniejszy, znacznie większe spalanie. No i nowe BMW 3 316D deklaruje 4,5 litra na 100 km, także to i tak więcej niż Volvo. Jeśli Volvo w 15-stopniowym mrozie potrafi spalić 6,1, to wystarczy trochę zapału i cierpliwości, by to spalanie jeszcze ograniczyć. I warto przy tej okazji odwiedzić Paryż. Dzień dobry. Przepraszam, do Paryża to którędy?
Będzie taka krzyżówka i będzie Biedronka, to Biedronką pod górkę musi.
No.